Dzień dobry. Zastanawiałem się, od czego zacząć i myślę, że ta tablica jest najlepszym tytułem. Zmiana organizacji ruchu. Dlaczego? Dlatego, że dzisiaj, teraz powinienem być w pracy. Ale jestem tutaj, na wycieczce. Gdzie? W Radziechowach, w Wieprzu. <laughs> Dokładnie to w Radziechowach. Dlatego, że Wieprz to gmina, która leży po drugiej stronie tych torów, które tutaj widzimy po lewej, prawej. Nigdy nie wiem, która jest która. Po lewej. A więc za torami jest Wieprz, tutaj przed nami Urząd Gminy w Radziechowach, a ja idę na pierwszą tegoroczną wycieczkę. Taką troszeczkę dziwną, inną od wszystkich, bo nie będzie to wycieczka naprawdę górska, okołogórska, bardziej turystyczno-religijna niż turystyczno-wędrownicza, <laughs> ale myślę, że będzie ładnie. Są i góry.
Teraz zupełnie inaczej, prawda? Piękne widoki, wiosenne prawie że. Nie nagrywałem niczego idąc przez Radziechowy, dlatego że wbrew temu, czego się spodziewałem, bardzo duży ruch samochodowy tam się pojawił. Od kilku lat to wszystko się tutaj rozwija i jest coraz więcej zabudowań. Kiedy tutaj szedłem pierwszy raz, bodajże w 2013 albo 2014, no na tej wysokości nie było już domów. Teraz są. Więc i samochodów jest więcej. Nie chciałem, żeby przeszkadzały. Teraz jest za to pięknie, cichuteńko. Pora najwyższa parę słów wyjaśnić. Z tej drogi, na której zacząłem moje nagranie, z drogi łączącej Żywiec i Węgierską Górkę, należy przy Urzędzie Gminy Radziechowy skręcić w prawo. No i później już przez całą wioskę idziemy aż do pętli autobusowej, do końca tej wioski praktycznie. Jak powiedziałem, ruch samochodowy jest dużo większy niż kilka lat temu, ale nadal jest to zupełnie inny klimat niż na przykład w Wiśle, nie mówiąc już o Szczyrku. Od połowy miejscowości jest już spokojniej, kończą się chodniki. Możemy tam zajrzeć do pięknego kościoła z XV wieku, kościoła pod wezwaniem świętego Marcina, który ja pominąłem właśnie usiłując uniknąć tych tłumów i tych samochodów. No a teraz już od pętli autobusowej droga krzyżowa na Matyskę, Matyska 609 metrów nad poziomem morza, czyli jednocześnie i turystyka, i religia, i po prostu wiosenny spacer. Zapraszam. Powiedziałem wcześniej o tym, że jest to wycieczka jednocześnie turystyczno-krajoznawcza, jednocześnie troszkę religijna, jak widać. Chyba nawet w tym momencie bardziej religijna niż turystyczna. Bo warto pamiętać o tym, że tą drogą prowadzi nie tylko droga krzyżowa na Matyskę, ale też szlak niebieski na Halę Radziechowską, na piękną Halę Radziechowską, skąd możemy dojść na przykład na Baranią Górę. Droga krzyżowa na Matyskę, oprócz tego, że wyjątkowa, myślę, że w skali światowej, śmiało tak można powiedzieć, jest jeszcze znana z tego, że jest też dla wielu kontrowersyjna.
Otóż ujęcie tych wszystkich wydarzeń, które są przedstawione na kolejnych stacjach, momentami odbiega od tego, czego uczono nas na religii, na przykład w szkole, czy generalnie co pamiętamy z różnych świętych obrazków. Moim zdaniem jednak to jest zaleta, ponieważ takie nietuzinkowe spojrzenie, niekonwencjonalne spojrzenie czasami bardziej przemawia do wyobraźni. Za chwilę pokażę Państwu stację, która jest jedną z tych najmocniejszych. O wiele bardziej właśnie działających na wyobraźnię, na nasze odczucia, niż te konwencjonalne obrazki, które znamy z milionów różnych powtórzeń. To właśnie stacja, o której mówiłem. Spodziewalibyśmy się tam na górze po prostu rzymskiego legionisty. A mamy kogoś, kto według wielu, zresztą według mnie również, wygląda jak szatan. Ale czy właśnie dlatego nie działa na wyobraźnię 100 razy mocniej? Zbliżamy się do miejsca, które dla turystów tych świeckich będzie bardzo ważne. Ulica Suchedla, wiodąca do takiego przysiłka o nazwie Suchedla albo Suchadla, jeżeli się nie mylę. To pan Barański doskonale opisuje w swoich przewodnikach, polecam zajrzeć. Ta droga to właśnie szlak niebieski, piękny szlak niebieski, bardzo mało uczęszczany. Tam jest na drodze na Halę Radziechowską jedno takie męczące podejście, ale generalnie przed nim i po nim piękne widoki. Jak powiedziałem, bardzo, bardzo spokojna trasa. Polecam, polecam serdecznie. Tym bardziej, że właśnie idąc ze stacji kolejowej, teraz pokażę, co jest za mną, nie mógłbym sobie tego odmówić. Idąc ze stacji kolejowej w Radziechowach mamy okazję zobaczyć i gminę, i właśnie drogę krzyżową. I teraz do wyboru, do koloru. Można tak jak ja przy swojej pierwszej tutaj wizycie zajrzeć na szczyt, bo to naprawdę bliziutko, a można po prostu skręcić tutaj w prawo i iść na Halę Radziechowską, która, jak już wspominałem, jest przepiękna. No i sami Państwo zobaczcie. Warto czasem zrobić sobie wagary od życia, od obowiązków, od tego wszystkiego, co ważne, żeby zobaczyć na przykład takie widoki. Miód dla oczu, miód dla duszy. I taki nomen omen święty spokój. Cudownie tu jest. Po prostu cudownie. Troszkę byłem zaniepokojony, maszerując rano na stację kolejową, widząc no, dosyć zaludniony pociąg. Potem maszerując przez Radziechowy z kolei też przeżyłem pewien szok, bo pamiętam tą miejscowość sprzed kilku lat. Niewiele się zmieniło, jeśli chodzi o zabudowania, ale pojawiły się już markowe sklepy, czego wcześniej raczej nie pamiętam. No i naprawdę o wiele, wiele większy ruch samochodowy, ale o tym już mówiłem. Tutaj mamy taki ciekawy moment, przypominam, Matyska, 609 metrów nad poziomem morza, gdzie właśnie na takiej malutkiej góreczce, według drogowskazu, który tam widziałem na przystanku, 1000 metrów odległości od ostatniego przystanku autobusu, no właśnie, o jeszcze autobusie muszę powiedzieć, a więc 1000 metrów odległości tutaj na szczyt, czyli tyle co nic, kilometr. A tutaj widoki jak z naprawdę rasowej wycieczki.
A ponieważ na Matyskę niestety, stety prowadzi asfalt, więc to jest miejsce, które można odwiedzić o każdej porze roku. I warto je odwiedzić, niezależnie od naszych poglądów. Skoro już o tym mowa, skoro się rozkręcam, to jeszcze powiem coś takiego, co jest ważne w tym miejscu. Niektórych ta góra w jakiś sposób odstręcza, właśnie dlatego, że jest powiązana z religią, że jest ten krzyż, że jest ta droga krzyżowa, że to jest takie dla niektórych epatowanie tym wszystkim. Moim zdaniem to nie ma znaczenia, bo jeżeli nie jest to dla ciebie ważne, to spójrz na to jak na po prostu artystyczne dzieło sztuki, mniejsze lub większe. A jeżeli jesteś turystą, to zerknij na to jako ciekawostkę. Ale przyjdź tutaj, zobacz, bo to ważne. A dla tych, którzy nigdy przenigdy, Skrzyczne. To taka czysta turystyka, śniegowa. Już niedługo, już niedługo. Myślę, że w tygodniach, jeśli nie w dniach, można liczyć czas, kiedy wrócę na prawdziwe szlaki. I kolejna stacja drogi krzyżowej, która jest inna, niż byśmy się tego spodziewali. Bo przecież pamiętamy, uczono nas, oglądaliśmy te obrazki, że Chrystusa do krzyża przybili żołnierze. A tutaj mamy śmierć. Czy to nie boli bardziej? Czy to nie jest kwintesencja wszystkiego? Strach. Ostateczność. Coś, czego nie możemy powstrzymać. Nigdy jeszcze w swojej karierze deptacza nie żałowałem tego, że wstałem rano i poszedłem na trasę. Natomiast dziesiątki razy żałowałem, że nie poszedłem, że zrezygnowałem ze względu na niepewną pogodę, na zmęczenie po pracy, na krótki weekend na przykład dlatego, że to miała być niedziela. Nigdy nie warto rezygnować z marzeń. Dzisiaj na przykład miałem być w pracy. Wziąłem urlop, ponieważ jest słońce, jest coś na kształt wiosny. I miałem wielką, wielką potrzebę odpoczynku od hałasu, od ludzi, zobaczenia tych pięknych widoków dookoła. I to się spełniło. Warto, naprawdę warto. Matyska, kiedy się idzie przez Radziechowy, wydaje się taką malutką górką, takim pagórkiem wręcz. I nawet chciałem powiedzieć żartobliwie, że można ją odnaleźć, ponieważ jest zaznaczona krzyżykiem. Ale dopiero kiedy się wejdzie na szczyt, widać, że to wcale nie jest pagórek.
Matyska to góra nie tylko turystów i tych, którzy chcą się pomodlić. Matyska to także swego rodzaju, może to nie jest dobre określenie w tym miejscu, mekka paralotniarzy na przykład i fotografów także. Kolejna ciekawostka związana z Matyską to ten płomień tutaj na zdjęciu. Podobno 2 kwietnia 2007 roku tutaj właśnie w tym ogniu ludzie zobaczyli postać naszego papieża Jana Pawła II. No nie da się ukryć, że podobieństwo tego płomienia na tym zdjęciu jest szokujące. Miałem wspomnieć o autobusie. Można tutaj dojechać, no nie tutaj, nie na szczyt góry, ale do pętli w Radziechowach autobusem linii 5 z centrum Żywca. Pytanie, czy warto? Moim zdaniem nie. Samo to przejście przez wioskę to też jest swego rodzaju doświadczenie, dlatego że od cywilizacji, od tego właśnie hałasu, samochodów, od tego tłumu ludzi, powolutku, krok za krokiem zbliżamy się do tego miejsca, w którym jest cichusieńko, w którym nie ma nikogo, przynajmniej teraz, w którym jest przepięknie. I to jest takie powolne przejście, czasem bardzo potrzebne, żeby pewne rzeczy zrozumieć, żeby pewne rzeczy przemyśleć. Po mniej więcej 20-minutowej przerwie na szczycie Matyski, po zjedzeniu śniadania wracam teraz, no chciałoby się powiedzieć na szlak, ale nie na szlak, na drogę, którą zejdę do Przybędzy, dla odmiany. Przybędza to taka wieś po drugiej stronie Matyski, z jednej mamy Przybędzę, z drugiej Radziechowy, do wyboru, do koloru. No a potem gdzieś tam się będę przedzierał do stacji kolejowej, żeby wrócić, ale to jeszcze no, ładnych parę kilometrów przede mną. Natomiast chciałem jeszcze jedną rzecz powiedzieć, myślę, że ważną. Te 20 minut tutaj w absolutnej ciszy, bez nikogo zupełnie dookoła, było mi potrzebne i było bardzo przyjemne. I ważne jest, żeby chodząc na wycieczki umieć znaleźć takie miejsce. Nie chodzi o to, żeby nie było nikogo, chodzi o to, żeby się wyciszyć, żeby się wyłączyć, żeby zapomnieć. Bo po to przyjeżdżamy na takie trasy. Nie przyjeżdżamy po to, żeby zrobić ileś kilometrów, żeby osiągnąć jakąś wysokość w jakimś czasie, ale po to, żeby po prostu obcować z naturą, uspokoić się, doznawać piękna, jakie by ono nie było. Więc warto jest znaleźć taki moment i odsiedzieć ten kwadrans, albo pół godziny, albo ile kto potrzebuje, bo właśnie po to uciekliśmy od cywilizacji.
No i proszę Państwa, kolejna kwestia jest taka, że trzeba kupić baterię do kamery. No niesamowite, albo ja tyle gadam, albo tyle kilometrów przeszedłem, ale raczej ani to, ani to. A bateria padła. Mam drugą, która jest stara, więc teraz będę musiał się streszczać i być bardzo oszczędny w słowach. No cóż, przede mną droga krakersowa, jak ją nazywam. Krakersowa droga, którą schodzę do Przybędzy i plan jest taki, żeby z tejże Przybędzy wrócić do Radziechów jakimiś jeszcze polami, jeżeli się uda. Jeżeli się nie uda, to po prostu asfaltem. A teraz spojrzenie za siebie tradycyjne, no i góry, które tutaj są piękne jeszcze we mgle, to Beskid Żywiecki, jeżeli się nie mylę. Ale nie podejmuję się powiedzieć co gdzie. Matyska za mną. Widać, że jest to wcale nie taki pagórek, jak się wydaje, idąc przez Radziechowy. No dobrze, maszerujemy, oszczędzamy baterię, bo co prawda mam jeszcze GoPro i mam jeszcze telefon, ale kamerka to kamerka. To jest jednak prestiż. A to kościół w Przybędzy. Klimaty religijne cały czas z nami. Szukamy drogi, szukamy drogi, ale to nie jest chyba ta tutaj, więc to powinna być następna. No, to mamy dwie wiadomości, dobrą i złą, jak to zwykle bywa. Dobra jest taka, że owszem, jest droga polna prowadząca pomiędzy Przybędzą a Radziechowami. No właśnie, odmiana nazwy tej miejscowości jest bardzo trudna. Ale to jest droga, którą da się przejść tylko w lato, bo jest po prostu zwykłą polną drogą, na której teraz jest błoto, śnieg. No i przyznam się bez bicia, że wkopałem się trochę w błoto, nie pokażę swoich butów, bo się wstydzę. Muszę je gdzieś wyczyścić, a teraz idę taką zwykłą wiejską, polną, nie, polna to nie jest stanowczo, drogą, która się nazywa Wajdowa. I to chyba nie chodzi o tego reżysera. W każdym razie ulica Wajdowa, a tutaj jeszcze powtórnie użyję tego mocnego słowa zbocza Matyski. Czyli takie łąki. No i przez te łąki właśnie chciałem sobie pomaszerować, ale to chyba gdzieś tak za miesiąc najwcześniej. No, nie jest źle. Klimat taki właśnie lata 60., autostop, te sprawy. No te sprawy to może mniej, ale autostop generalnie, prawda? I takie mamy też widoczki. Przypuszczalnie Beskid Mały. Tam gdzieś daleko w tle, nie wiem czy widoczny. Przedwiośnie, przedwiośnie. Tradycyjne. Taka droga za mną. <laughs> Musiałem, przepraszam. Taka droga przede mną. Ale teraz tak sobie myślę, proszę Państwa, jeżeli tutaj ktoś idzie w nocy i nie ma żadnych światełek odblaskowych, latarki, czegokolwiek, no przecież miazga, mówiąc najkrócej, prawda? Ani chodnika, ani normalnego pobocza. Dramat. No inna sprawa, czy ktoś tędy chodzi. Zastanawiam się teraz, proszę Państwa, czy to tam, ale mi się zoom zrobił, czy to nie jest góra Grojec koło Żywca. Ale naprawdę nie wiem, wygląda jak Etna. Teraz może oddalimy ją trochę wolniej.
Właśnie tak wyglądała ta droga, którą planowałem sobie w swojej naiwności przejść z Przybędzy do Radziechów. No sami Państwo widzą, że to było niewykonalne. A ja widzę po butach, że nie. I tutaj jeszcze raz widoczek na tą górę, którą uważam za Grojec. Zaraz mnie rozjedzie samochód. Widać? Widać. No to uciekamy, bo jedzie. O!